Nie, Wojtek.
Możemy zaczynać, tak?
Tak, tak.
Słuchajcie, przede wszystkim witamy Was bardzo serdecznie. Chcemy Wam przedstawić, jak to wygląda od podszewki wycinanie po prostu osoby poszkodowanej z pojazdu. Tylko myślę, że nie będziemy wsadzać takiej osoby, bo to stwarza pewne niebezpieczeństwo, ale posadzimy ją później, jak już będzie to wycięte. Chcę Wam pokazać krok po kroku, jak to powinno wyglądać i jak to wygląda w realu. Jest to trudna sprawa, ale no niestety jakoś musimy sobie z tym radzić, tak? Pierwsze, co musimy zrobić po dojeździe do miejsca zdarzenia, to musimy zabezpieczyć takie miejsce zdarzenia w ten oto mniej więcej sposób, czyli ogrodzić, żeby żadna osoba postronna nie miała do niego dostępu. Drugą rzeczą, jaką prowadzimy, jest rozpoznanie, czyli musimy zorientować się, czy mamy jakieś osoby poszkodowane, czy też nie. Jeżeli mamy takie osoby poszkodowane, to już wiadomo, rodzi się problem, tak? Trzeba jakoś najprostszy i najłatwiejszy sposób ewakuować je z pojazdu. Po takim rozpoznaniu zgłaszamy się do naszego przełożonego, czyli w tym momencie jest to Powiatowe Stanowisko Kierowania w Sieradzu. Przekazujemy informację, że miejsce zdarzenia jest zabezpieczone, mamy na przykład jedną osobę poszkodowaną, tak? Przekazujemy, badamy ją, przekazujemy, jakie ma parametry życiowe, w jakim jest stanie. Po takim przekazaniu przystępujemy do działań, czyli musimy zabezpieczyć pojazd. Pierwsze, co trzeba zrobić, odłączyć akumulator, zakręcić ewentualną instalację gazową. Drugą taką rzeczą bardzo ważną jest stabilizacja pojazdu podczas wykonywanych czynności. Czyli najprostszym sposobem jest po prostu przebicie kół lub stabilizacja właśnie na takich podporach jak to nie są może profesjonalne podpory, bo jeszcze takich nie zakupiliśmy, ale jakoś trzeba sobie w życiu radzić, prawda? Po takiej stabilizacji musimy, oczywiście jeszcze tego nie powiedziałem, przed stabilizacją pojazdu, znaczy nie, po stabilizacji pojazdu wysyłamy do środka sekcję tak zwaną ratowniczą, tak, oni zabezpieczają tego poszkodowanego do ewakuacji go z pojazdu, tak?
Jednym samochód. No ja już wychodzę.
I zaczynamy działania.
Nie.
Chciałem mówić po prostu w trakcie wykonywania działań, ale to mi się wydaje, będzie bez sensu, będzie pracować pompa, nie będzie po prostu słychać jak nic, tak?
Co?
Także myślę, że popatrzcie, jak to sobie wygląda. Później tam jest osoba w środku. Wytniemy, wsadzimy, pokażemy, jak wyciągnąć, pokażemy, jak uruchomić wyciągnąć.
Ja zamówiłam ten kanapę.
Myślę, się poskładać nie da. Torbę dajcie też.
Bez dachu?
Popocili się. No.
Kabrio.
Spieszyć się gdzieś? Nastąpiło jakiekolwiek zdarzenie drogowe, wypadek bądź kolizję, musimy pamiętać o tym, że naszym obowiązkiem jako kierujących jest się zatrzymać i udzielić pierwszej pomocy. To jest nasz obowiązek. Jeżeli tego nie zrobicie, a ktoś wam to udowodni, traktowane jest to jako największe przestępstwo na drogę. Nie wiem, jak jest teraz, bo to niekoniecznie szukałem tych przepisów, ale jest to karane bardzo surowo, nawet wyrokiem więziennym, nieważne. Widzimy taką osobę, która leży w tej pozycji i nie porusza się, tak? Pierwsze, co musimy zrobić, musimy sprawdzić, czy oddycha. Czy jest po prostu przytomna. Robimy to w ten sposób. Halo, przepraszam, czy pani mnie słyszy?
Głośno i wyraźnie.
Słyszy. Czyli wiemy, że jest przytomny, tak? Do tego potrzebne są dwie osoby. Kolega Maciej i kolega ja. Robimy to w ten sposób. Kolega Maciej siada z tyłu. Jeżeli jest taka możliwość oczywiście w pojeździe, tak? Bo już pojazd jest cały. Kolega wsiada do tyłu. Kolegi zadaniem jest stabilizować głowę i odcinek szyjny kręgosłupa. Dlaczego to robimy? Każdy poszkodowany w wypadku drogowym jest z podejrzeniem urazu kręgosłupa w odcinku szyjnym. Pokaż, jak to się robi. Łapię głowę, z pomocą moją odciągamy głowę do tyłu i wsadzamy ją na siedzenie. W ten sposób. Jak widzicie, głową nie ruszamy, tak? Kolega jak złapał głowę, trzymają do samego końca, dopóki nie zapakujemy na deskę. Zakładamy kołnierz ortopedyczny. A masz kołnierz. Kołnierz ortopedyczny zakładamy w ten sposób. Mamy wstępną stabilizację odcinka szyjnego kręgosłupa. Musimy pamiętać, żeby z tą osobą cały czas mieć jakiś kontakt, tak? My strażacy mamy taki wywiad, który się nazywa sample. Pozwala nam zebrać objawy. Pierwsza literka S oznacza objawy, A oznacza, czy jest na coś uczulona ta osoba, M oznacza, czy przyjmuje jakieś leki, P, czy przechodziła jakieś choroby, L, kiedy ostatnio spożyła posiłek i E jest co poprzedzało. Co poprzedzało wypadek, czy pamięta po prostu zdarzenie. Gdy pamięta bardzo dobrze, gdy nie pamięta, jest to trochę gorzej, bo jest to prawdopodobne utrata przytomności. Na pewno, tak? Dobra. Co nam potrzeba? Instalację gazową, benzynę. Jest to dla nas zagrożeniem, że musimy tę osobę wyciągnąć. Ja wam pokażę teraz, jak zrobić ratunek. Przycisz to radio. Tyle na chwilę. Leż. Leż to normalnie na tył. Oczywiście, jeżeli mam dostęp od strony kierowcy. Rękę z tyłu. Widzicie tam wszyscy? Pociągamy rękę przez pachę, łapiemy, przytulamy i po prostu wywlekamy z pojazdu. I już jest nasz. Genialny, prosty sposób. Praktycznie chyba musiałbym na to osoba że to by nie odbiło, żeby nie wyciągnąć, ale zawsze wyciągamy. Jeszcze, poczekaj, jeszcze raz pokażę, żeby wszyscy widzieli. Albo wstań, to pokażę tutaj. Przejdź tam do boku.
Nie no, słuchaj. Genialnie prosty chwyt. Ręka lewa tu, prawa pod prawą. Przytulamy głowę za żuchwę i po prostu ciągniemy za tą rękę. Pogorszenie sytuacji, gdzie będziemy wyczuwać ten, zacznie nas ulatniać gaz, bądź zaczniemy czuć tętnienie, musimy od niego ewakuować na światło. My też staramy się nie ewakuować ludzi z pojazdu, gdy nie ma takiej potrzeby do przejazdów rowerowych, czyli zespołu ratownictwa medycznego. Kontrolujemy czynności życiowe, dlatego że w każdej chwili może nas któryś z medycznych zatrzymać, tak? Czyli może stracić oddech, stracić tętno, krążenie, tak? Wtedy należy ją jak najszybciej wyciągnąć z pojazdu i przystąpić do ratowania. My wam pokażemy, jak to my robimy i wyciągamy, albo nie, to jest zbędne. Pokażemy wam teraz, jak udzielić poprawnie resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Jest to banalnie proste, ale się tego boimy. Pamiętajcie jedną rzecz, że jeżeli odchorowała się, że tak brzydko powiem, wystarczy 4 godziny. Jeżeli nie podejmiecie żadnych czynności, my nie mamy żadnych szans, żeby sytuację domową, tak? Osoba z niewyjaśnionym przyczyną upada, trzeba skontrolować jej przede wszystkim oddech. Jeżeli nie jesteście pewni co do oddechu, i tak podejmujecie resuscytację krążeniowo-oddechową. Większej krzywdy jej nie zrobicie. Ewentualnie możecie połamać żebra, ale w tej sytuacji to akurat najmniejszy problem. Poczekaj chwilę. Paula. Pierwsze co robimy, osoba, jeżeli będzie nieprzytomna, a będzie oddychać, zareaguje zawsze.
Zawsze grymas na twarzy.
Tak, grymas bólu, czegokolwiek. Jeżeli widzimy, że ta osoba nie reaguje na nic, udrażniamy drogi oddechowe genialnie prostą czynnością. I wyciągamy po prostu głowę na maksa do tyłu. W ten sposób. Ta ręka zostaje, oceniamy oddech. Przez 10 sekund słyszymy, czy oddycha, czy nie. Patrzymy na klatkę piersiową, czy się unosi. Przez 10 sekund. Jeżeli nie ma żadnych oznak życiowych, schemat RKO jest prosty. 30 uciśnięć na środku klatki piersiowej. W ten sposób splatamy ręce, pochylamy się nad osobą, która leży i 30 razy uciskamy. Głęboko, mocno, w zależności od postury poszkodowanej osoby.
Mhm. Właśnie nie to jest to, to jeszcze co robię. Dlatego, że nie ma na przykład nie mógł tam tego zrobić, nie?
Dwa wdechy, udrażniamy drogi, zaciskamy nos i wdychamy powietrze.
Teraz będzie zrobić, to nie
Tak jak oddychamy. Raz, dwa. 30 uciśnięć. Jeżeli są dwie osoby w domu, możecie robić, jedna osoba wentyluje, druga osoba może uciskać. Po trzech cyklach zamiana.
Prawda jest taka, że jeśli się brzydzicie, znajdziecie taką osobę na drodze, wcale nie musicie wykonywać oddechów ratunkowych, wystarczy sam masaż, ale masaż jest podstawą. Oddechy tak naprawdę dają najwięcej, ale nie są wskazane, no wiadomo, no na przykład nie ma żuchwy, że tak brzydko powiem, jest urwana na przykład w wypadku drogowym, różne rzeczy się dzieją, tak? Nie musicie robić wdechów, trzeba, ale nie musicie, ale masować trzeba. Jeżeli ktoś wam udowodni, że nie ma, że na wypadku drogowym, że nie udzieliście pomocy, pójdziecie siedzieć po prostu.
Ratownicy mają.
Nie bać się, nie zrobicie nic złego takiej osobie. Ewentualne co zrobicie, to połamiecie żebra. Po takich trzech cyklach należy ponownie ocenić oddech i krążenie. Oceniłaś, tak? Jeżeli nie ma